Dzień dobry, tutaj juszczu, a przed nami dzisiaj na tapecie aparat F E D pięć B. Radziecki aparat małoobrazkowy na film sto trzydzieści pięć, czyli klasyczny. Aparat z dalmierzem, gdzie nie patrzymy przez obiektyw, mamy wizjer, w którym mamy taki dalmierz, który pokazuje nam odległość i możemy za pomocą niego ustawić ostrość. Było wiele różnych modeli F E D pięć, ten akurat jest F E D pięć B. Starsze modele były produkowane nawet przed wo-, drugą wojną światową, do lat dziewięćdziesiątych. Ten akurat od roku siedemdziesiątego siódmego do roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego. Aparat ewidentnie na jakiś reportaż. Standardowo wyposażony był w obiektyw Industar sześćdziesiąt jeden, który miał pięćdziesiąt pięć milimetrów i światło dwa osiem. Posiadał gwint M trzydzieści dziewięć, czyli tak jak Leica, można zastępczo stosować również obiektywy, które były w wzorkach. One wszystkie miały ten sam gwint, y, z takim popychaczem do dalmierza, więc wszystkie po prostu do siebie pasują. Aby zdjąć, zdjąć obiektyw, wystarczy przekręcić gwint po prostu w lewo i obiektyw nam wychodzi. Tu mamy po prostu popychacz do dalmierza. Nie musimy jakoś specjalnie celować, po prostu nakręcamy gwint. Od przodu może zaczynając, tutaj mamy, y, autowyzwalanie. Jeśli mamy aparat na statywie, chcemy zrobić sobie autoportret czy jakąś grupówkę, naciągamy właśnie autowyzwalacz, który jest około kilka sekund. Nie jest to jakiś tam, yy, super nie wiadomo jaki wyzwalacz. Tutaj wyzwalamy i czekamy, aż zrobi. I zrobił zdjęcie pod koniec. Żeby zrobić następne, wiadomo, musimy nawinąć i możemy dalej cykać.
To może zobaczymy teraz z góry. Obiektyw jak to obiektyw. Trochę może dziwnie, ale z przodu mamy przysłonę, a ostrzenie tutaj bardziej bliżej nas. Od góry z lewej. Tutaj może takie bardziej informacyjne pokrętło, które mówi, jaki film włożyliśmy. Możemy sobie zaznaczyć, że włożyliśmy I S O dwieście, ale tak naprawdę nie ma tu światłomierza, więc nic to nie zmienia. Tutaj gorąca stopka. Jeśli mamy lampę na gorącą stopkę, możemy ją włożyć. Wtedy używamy czasu maksymalnie jedna trzydziesta lub mniejszego, czyli jedna piętnasta, jedna ósma, jedna czwarta i tak dalej. Do ustawienia czasów używamy tego właśnie pokrętełka, ale nie będzie się ruszać tak normalnie. Trzeba je pociągnąć do góry i wtedy przekręcić, wybrać, jaki czas chcemy mieć. Wybieranie czasów następuje, jak już naciągniemy, yy, naciąg migawki, ponieważ kiedy wyzwolimy, to kółeczko tutaj przeskakuje w jakieś dziwne ustawienie i wtedy nie wiadomo, jaki czas mamy ustawiony. Trzeba naciągnąć, dopiero wtedy wiadomo, jaki jest ustawiony czas. W niektórych modelach, tak jak tutaj, nie jest to czasami jakieś idealnie co do milimetra ustawienie, więc trzeba tego troszkę wyczuć, ale czasy trzyma bardzo dobrze. Co do naciągu zdjęć, jest on bardzo mocny, dlatego żeby czasami nie urwać jakiegoś słabszego filmu, nie powinno się go jakoś szarpać, tylko po prostu delikatnie naciągać. Tutaj oczywiście spust wyzwalania migawki, jest w środku gwincik, w który można wkręcić wężyk. Tutaj licznik zdjęć. Przy okazji tutaj jest jakieś takie pokrętełko, gdzie ustawiamy jakąś moc światła, w zasadzie nic to nie robi. No dobrze, może tył. Tutaj wizjer. Tutaj gniazdo do synchronizacji lampy. Jeśli któraś lampa nie będzie miała styków na gorącą stopkę, można jakąś starszą lampę podpiąć po prostu wężykiem, albo kiedy, yy, lampa nie jest na gorącej stopce, tylko gdzieś tam obok, może w ręce, to wtedy podpinamy tutaj i powinna wyzwalać na czasie maksymalnie jedna trzydziesta. Właśnie. Teraz, jak założyć film? Nie ma tutaj z lewej czy z prawej przesuwacza. Tutaj jak pociągniemy, yy, przewijanie, też nic się nie stanie. Trzeba obrócić na dół aparat, odgiąć te dwa metalowe części, obrócić o sto osiemdziesiąt i pociągnąć do siebie. Wtedy odchodzi cała nasza ścianka tylna. Możemy odwrócić sobie tutaj.
I jesteśmy gotowi do włożenia filmu. Bierzemy film, wkładamy z lewej strony, tak żeby dobrze siedział. Wyciągamy troszkę filmu i wkładamy na tą rolkę z prawej strony, tam gdzie jest szparka, żeby dobrze chwyciło. Naciągamy, aż dobrze zaskoczy w zębatki i się naciągnie. Czasami dwukrotnie. Ok, widzimy, że zaskoczyło, zębatki chwyciły. Możemy założyć tylną ściankę. Zakłada się tak, że trochę jakby niżej i wsuwa się jakby w takich saneczkach. Wtedy wiadomo, że tutaj ładnie wskoczy. Odwracamy na dół i przekręcamy zatrzaski. Zamykamy zawsze do siebie, tak żeby można było tutaj ładnie podważyć. Oczywiście na dole jest gwint do statywu, klasyczny. I mamy w ten sposób nabity aparat do robienia zdjęć. Wskaźnik zdjęć powinien się wtedy wykasować, pokazywać właściwie jeszcze nic. Dwa razy naciągniemy, przestrzelimy, tak żeby wskazywało nam zdjęcie numer jeden. I w tym momencie jest gotowy aparat do robienia zdjęć. Teraz nic więcej, jak tylko wyjść i robić zdjęcia. Chcemy teraz wyjąć film i go wywołać. Jak to się do tego zabrać? Żeby zwolnić zębatki z prawej strony i uwolnić ten film, który tutaj jest zahaczony, trzeba wcisnąć ten taki właśnie tutaj zewnętrzny przycisk dookoła spustu. Wciskamy na dół, aż ewidentnie zaskoczy. Wtedy odginamy przewijanie filmu tutaj i możemy, obracając w prawą stronę, Przewinąć film. Czujemy, że idzie dosyć mocno, ale nie zrywa się. O! Czujemy takie pociągnięcie. Wyszedł zębatek. Zaczyna wolniej, łatwo się przewijać. Znaczy, że jest już koniec. Możemy otworzyć. I film jest już zwinięty. Gotowy do wywołania. Migawkę, jaką tutaj mamy, to jest migawka szczelinowa, materiałowa. Nie należy jej nigdy w życiu dotykać, ponieważ można bardzo łatwo uszkodzić. Standardowa migawka, jak to w tamtych czasach. Nie jest najlepsza, nie jest najgorsza, taka po prostu standardowa. Muszę przyznać, że bardzo fajny aparat. Jest to kopia Leiki, ale udana. Jest cały czas w dobrej cenie na internecie. Polecam.